Basiu, poczucie własnej wartości to też takie połączenie dla mnie z emocjami. Obserwuję w biznesie mnóstwo emocji, mnóstwo ludzi rozemocjonowanych tym, że nie wiem, tak działa polityka i my przedsiębiorcy w jakiś sposób mamy odpowiadać za pewne decyzje polityczne. Emocje biorą się, że ktoś tam chce zadziałać przeciwko nam, tak przynajmniej większość przedsiębiorców to bierze. Ja sobie na to patrzę i mówię sobie, no okej, no i co? Co mogę z tym zrobić? Nic nie mogę z tym zrobić. Jak na co dzień w biznesie, Twoim zdaniem my, przedsiębiorcy, możemy sobie z takimi emocjami poradzić?
To jest pytanie, które ja sobie zadaję, a brzmi ono tak, czy ja mam wpływ na to? Jeżeli nie mam jakiegoś rzeczywistego wpływu na sytuację polityczną, a umówmy się, że no, na wybory trzeba było pójść i tutaj był ten wpływ. W innych wypadkach ja akurat nie mam, bo nie mam takich aspiracji, żeby gdzieś tam w jakichś jednostkach działać, to po prostu nadal będę upierała się robić swoje, tak?
Mhm.
No skup się na tym swoim ogródku, zajmij się tym, co możesz robić najlepiej, siej to, co masz w sobie dobrego i ucz innym, przekazuj swoją wiedzę, nie wiem, prowadź biznes na najwyższej jakości, w taki sposób, żeby można się było nim pochwalić i tyle.
Mhm.
Ja po prostu nie umiem zrozumieć, dlaczego ludzie się tak strasznie podniecają rzeczami, na które nie mają wpływu i które absolutnie niczego do życia dobrego nie wnoszą, tak? Tylko się człowiek nadenerwuje, nadenerwuje, pół dnia jest gadania o w ogóle nie wiadomo o czym, a biznes stoi i potem się w tej Polsce nie da.
Mhm. No właśnie, nie da się.
No.